Witajcie, zapraszam Was na top 5 od gizmodo.pl.
Personal questions, as example, what's your name?
Kojarzycie Siri, wirtualną asystentkę z iPhone'a 4S? Okazuje się, że nasza cyfrowa towarzyszka jest całkiem sprytna.
My name is Siri.
Nie odpowiada pytana o wiek, a z flirtu się
But you knew the
Or how old are you?
skutecznie wykręca.
I am not allowed to answer that question.
I love you.
I hope you don't say that to those other mobile phones.
Na miejscu czwartym test kilku smartfonów z jabłuszkiem. Wychodzi na to, że 4GS wcale nie jest taki wolny. Jak upiększyć Androida? Najlepiej wybrać ROU Launchera, naprawdę ciekawą nakładkę na zielonego robocika. Wracamy do Apple'a. Jak myślicie, jakie urządzenie mobilne generuje najwięcej ruchu w amerykańskim internecie? Oczywiście jest to iPad, który nie dość, że bije konkurencję, to jeszcze minimalnie wyprzedza swojego mniejszego brata, czyli iPhone'a. Więcej statystyk w linku na dole filmu. W tym tygodniu zwycięża odważna opinia pracownika Google, który szczerze wypowiedział się na temat społecznościowego Plusa. Google Plus jest najlepszym przykładem naszej kompletnej porażki, jaką jest brak umiejętności zrozumienia działania platform przez pracowników zarówno najwyższego szczebla, jak i najniższego. Żaden z nas nie jest w stanie tego pojąć. Ja się z tym całkowicie zgadzam.